Dzień dobry, witamy w usługach lakierniczych. Ostatnio Renault... Jak to szło? Już, już kurde tego słowa zapomniałem. Renowacja, renowaliśmy. Renowa. Ostatnio odnawialiśmy lampy. Dzisiaj następuje, następuje renowacja zderzaków.
No, zasłonięta.
Jak widzicie, tutaj już mamy zrobiony podkład, czarny mat. Nie mieliśmy jasnego, więc mm, użyliśmy czarnego, tylko po to, żeby się konkretna warstwa lepiej trzymała. I teraz sztuka polega na tym, żeby rozłożyć równo lakier i, chodź tu kamerzysta, oddzielić go tak od konkretnego lakieru, żeby tak, żeby nie było widać tego przejścia. Możliwie jak najlepiej się to da zrobić.
Ta, wiesz ile ci tu na kamerze kurzu oddaje? Paluśkiem, paluśkiem.
O, jak nowe! Mamma mia!
To może lampę też tak. Nie, ciemniejszy odcień powinien być. <laughs> Chociaż jak wyschnie będzie inaczej. Ja już wiem, jak kto auto moje malował.
Czemu?
Tak samo.
Co tak samo?
<laughs> Wygląda.
Mgiełką, mgiełką, panowie, mgiełką. Tu jak?
Nie no, w porządku.
<laughs> Nie będzie widać, panie.
Teraz tu.
Jezu, jak to bruździ, kurde. Grubo, grubo, te...
<laughs> A wcześniej mgiełko, mgiełko, a teraz.
Co, przejedzie w lewo? Ja no, jest różnica lakieru. Fest. Ten taki ładniejszy, żywszy.
No bo ten nowy.
No. Mgiełką, panie, mgiełką.
I coraz delikatniej zjedź. Już nie grubo ci powiem. Już?
Tak se... Czekaj, i co? No i nie, no nawet wygląda, że... Fajnie to odcięte.
No, no fajnie. No to...
<laughs> Odcięcie, panie, odcięcie.
Fajnie, żeś to zrobił?
Raz mgiełką to pociągniemy.
A kto to robił?
Ja to zrobiłem, no.
No, facho, fachowa rynka.
Czemu?
Dobra, to jeszcze tył.
Może jeszcze twój, twój się przemalujemy.
He.
Na B siedemdziesiąt siedem.
A dzień dobry.
B siedemdziesiąt siedem tak.
<laughs> Eee, do przodu. Bo tu miejsca tyle, że <laughs> to poleci het.
O kurde. Trzeźwy.
To było inaczej, bo troszkę szpachli było, ale... A, w sumie widać fajnie na filmie. <laughs> Tydzień wcześniej heblowane dechy były. A teraz usługi malarskie. Kurde, te, te branże się zmieniają raz dwa.
Powoli, kurde, gdzie ja tak szybko tym lakierem ciągnę. Teraz nie wiem, nie przypomniałem sobie, kurde, czy to z dołu do góry się idzie, czy z góry do dołu.
A, ciul z tym. Pamiętaj, elektrodą zawsze dziwnie i tak wychodzi.
Elektrodą się zdaje w obie strony.
I co? Jak że szpachli?
Kurna szpachla widzę, że porządnie.
Gdzie, gdzie ono?
Pra, tu.
A no, bo ja patrzę tu?
A gdzie? Tak specjalnie, gdzie? O tu gdzieś nie, wy, nie, nie widać nic.
Nie, bo mi się strony to nie widać.
Czekaj, jeszcze tu muszę. Coś mi to...
I patrz, i tu plasticzek niebieski, opona troszeczkę.
A później będzie dymiła przy drifcie.
<laughs> Na niebiesko. Z brokatem, człowieku. No i...
Nawet nieźle ta szpachla wyszła.
Nie, powinno jeszcze drugą, drugi raz pociągnąć, bo tu dziurki te. Miało być szybko, to jutro ma jechać.
Lep, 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 lepiej. Jestem za, kurde.
<laughs> Tu, tu, tu rdza.
<laughs>
Fest.
Obejrzyj tu kamerzystę w środku. Prożek, prożek, panie.
Puk, puk. A, w sumie lepiej nie. <laughs> Bo się na przeglądzie chycą.
Także jak widzicie, nasze usługi to gwarancja jakości i wykonania. Ta Honda miała iść na złom, ale w tej chwili ona tylko nadaje się na targi motoryzacyjne.
Tak.
Zawierzam wam swoje słowo.
Ta głowica była dwa razy już robiona.
Ja.
W ciągu miesiąca.